Cześć, witajcie, z tej strony ja, Marczix, i witam was w serii z The Foresta. Tym razem będę grał e, solo. Jeżeli chcecie powrót serii z kooperacją tam, e, grałem z X D R M A i tak dalej, to wiecie co robić, wbijcie na Discorda, Instagrama, możecie też zasubskrybować, jak ktoś chce. Dobra, więc bez przedłużenia zacznijmy. Siema dziecko, co tam u ciebie? Dobra, bierzemy te wszystkie rzeczy, one nam są potrzebne, żeby żyć. Wytyfy. A ła, jakiegoś grzyba zjadłem. Wytyfy. Dobra. Zbieramy sobie... Tu. Nie, nie, nie chcę grzybów. Dobra, ale chętnie wezmę od ciebie... E, od pani. E, pani strój. Mi się by bardzo przydał. Dziękuję. Wypierdalaj. Chodź tu, ty, ty. E, potrzebuję szmatki, okej, i mamy łuk. O! O. Dawaj mi hajs. Oj, dalej za mało, dziadek. Ja lubię dużo. Nie. Zauważył mnie. O ty szmato. No chodź, ubij się. Jeden na jeden. Chodź, kurwa. Ja pierdolę. Ale ty brzydki. Zdychaj. No, ktoś jeszcze? Chce się postawić królowi dżungli? Znaczy, to akurat lasu. Ale ktoś chce? Ty chodź. Ty, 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 taki kozak, kurde, teraz będziesz mnie uciekał. Nie, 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 nie. Wracaj. No jak ty? Ty kurwa ninja jakiś. Wrócił. No. No. Co, jakieś uniki robisz, kurde, spinjitzu jakiś, ty. Zdychaj. No. Matko, cała familia się ich... Ja pierdzielę, ty. Cała familia się ich zebrała. Bigo. Dobra. O. No co, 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 co?
Ała! No. I ząbki poproszę. Dobra, zdechł. Wezmę... O, dynamit. Ja lubię dynamit. Dobra, chyba z takich ważniejszych rzeczy to w tym obozie już wszystko zebrałem. Myślę, że można pójść do kopalni. Kiełbasa śląska. Chętnie sobie wezmę twoje rzeczy, okej. Okay. Tu chyba powinien być spray, tak, dokładnie tak. Sio. Hej! Pal się! Czemu ty się nie palisz? Dobra, mamy dzidę. O pierdole! Zasrane nietoperze! Ciekawe, jak oni to powiesili. On, o, zdychaj! No, no, no. Ała, ty szmato! Nie, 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 nie. To mi się nie podoba. Przesadzałaś, przesadziłeś. Palcie się! Gnidy, kurde. A tu byłem. Nie, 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 no wy szmaty. Czemu tak? On się przytulić chciał. Palcie się! Podmioty piekielne. No. Ktoś chętny? Ty się pal. Ty będziesz na pancerz. Gincie, szmaciury. Nie. Spray. Okay, zostało zejść jeszcze tutaj.
I to chyba tutaj była ta siekiera. Fuck! Fuck! Ten mutant tu jest. O pierdole! Nie mam strzał! Ty szmaciuro. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. Jak zapalę, to, to, mi, to, to mi wybuchnie w, w dłoni? O! O! Ja pierdolę! Dostał chyba. Ale zapal. Pal. Giń ty! Ała! Kurde, ona rodzi te gówniaki, kaszojady. No ty... Pal się! Szmato. Czyli cały pancerz mi zdejmie, bo nie, nie mam łuku mojego kochanego. A bez łuku to gówno mogę jej zrobić. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Hej. Wybuchła. Okej, jeszcze zdążyłem wyjść przed zmrokiem. Hmm. Co? Tutaj mi się podoba. Dobra, to tutaj... To jest ładnie bardzo. Dobra, to tutaj będzie nasza baza. Już tak postanawiam, więc tak będzie.
Dobra. Gra zapisana, a ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!
Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie, za minutę odjedzie. Już go nie dogonię, w tym pociągu jedziesz ty. Machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty